Wymiana zaworu spustowego. Nie, nie zaworu spustowego. Wymiana zaworu napełniania spłuczki, nie. Najpierw oczywiście zakręcamy sobie tutaj zawór. Następnie ja już tutaj przygotowałem sobie, odkręciłem. Odkręcamy, prawda, wężyk, już nie ma wody. Ewentualnie możemy dać jakąś miskę, ale to już nie powinno być. Tu miałem redukcję z 3/8 na 1/2. Też ją odkręcamy. Odkręcamy tutaj. Następnie ściągamy pokrywę. Bierzemy klucz. I odkręcamy z tej strony. Tutaj znajduje się w środku uszczelka. Też ją po prostu wyciągamy. I wyciągamy cały tutaj. Bierzemy nowy zawór napełniający, prawda? No i będziemy go montować. Bierzemy plastikowy dystans, uszczelkę, nie wiem, co to dokładnie jest. No raczej coś na zasadzie, powiedzmy, dystansu podkładki, uszczelki, podkładki plastikowej, bo to raczej nie spełnia roli uszczelniającej. Zakładamy na nasz mosiężny gwint. No powiem, że nie chce wejść. Dobra, weszło. Przekłada. O kurwa. Ja pierdolę. Jedna druga nie przejdzie tutaj. Ja pierdolę. No nie róbcie se jaj ze mnie. Kurwa mać.
No, także ku przestrodze wziąłem jedną drugą, a powinna być kurde 3 ósme. 3 ósme. No i tutaj ta dziura jest po prostu za mała i to mi nie przejdzie tutaj, tak? Już jestem z powrotem. Nowy wymieniony zawór napełniający na 3 ósme cala. Jedziemy z koksem. Tutaj jak widzimy od razu jest ten, nie wiem, dławik, nie wiem jak to nazwać. Ta plastikowa rzecz od razu tutaj włożona była, więc odkładamy z powrotem. Nakładamy podkładkę. Zakręcamy. Tutaj musimy użyć klucza. Dobra. Następnie musimy wykorzystać naszą redukcję, ponieważ tutaj mamy 1/2 cala. Dobra. I wszystko działa. Ok. Damy jeszcze troszeczkę. Jeżeli podobał Wam się mój filmik, proszę o łapki w górę oraz subskrypcję. Cześć!